Witam ponownie, robaczki. Z tej strony Anonimowy Lektor i kolejny odcinek przeglądu Machinimy. Po krótkiej przerwie wracamy do Was z nowymi premierami. Trochę czekaliście, tak więc zobaczmy, co mają nam do zaoferowania pierwsze 2 miesiące 2025 roku. Jedziemy z tym koksem. Listę zaczniemy od miłej niespodzianki z pierwszego dnia stycznia.
A A A A A A.
Reiisen wjechał na pełnej w nowy rok z 8. odcinkiem Awantury na 24 fajerwerki.
Czy ten wieczny?
Glacies Marabot wraz ze swoją ekipą mrocznych łowców nagród próbują obmyśleć swój kolejny krok działań.
Dostałem 70
Co prawda nie idzie im to zbyt dobrze, ale na ich szczęście pojawia się dobry znajomy Glaciesa, z kimś nowym.
Pomogłeś mnie zaliczyć.
Wcale nie, bo miałeś 74 punkty.
Poszukiwacze Ziela Adanosa. Zapraszamy na kolejne sklejankowe dzieło autorstwa towarzysza Freemana. Z pozoru proste zlecenie rzuca bezimiennego na tor antycznej tajemnicy, szalonych kultystów i przedmiotu, który datuje się na same początki wszechświata. Czy bohater wyjdzie cało z tej eskapady? Czy bagienne ziele Adanosa wpadnie w niepowołane ręce? Czas pokaże.
Szkoda by było, gdyby je ktoś doszczętnie rozpierdolił.
Wszystkie wasze autorytety. Benek jest piękny. Tadeusz wyjawia część swojej historii i dlaczego jest ścigany przez swoich byłych pracodawców. Kapitan Thorn oprócz zdziwaczałego pasażera ma niestety też na głowie pomniejsze konflikty na pokładzie. Załoga Złotego Rumaka musi mieć się jednak na baczności. Rybosmak Korp nadal płynie ich śladem.
Życia, które sami wybieramy.
Wielka chwila dla Ameryki.
Kroniki Łowców, odcinek Orzełek, czyli najprawdziwszy amerykański kapitan Orzełek z Ameryki.
Znam go, niesamowity kapitan.
Jestem zły.
Kto odjął mi subskrybera? CJ jest bardzo niepocieszony z faktu, że ktoś go odsubskrybował. Film od Wafla.
5, 6, 24.
Mogę dać ci złoto.
Czerwona latarnia. Gothic Rap. Gothic Rap autorstwa Zbytka. Bezimiennemu pomimo głębokiej kieszeni i najszczerszych chęci nie udaje się wizyta w Czerwonej Latarni. Ma dla nas o tym parę wersów.
Zatem idź na górę z Nadią.
Milgar natomiast uraczył nas w lutym dwiema sklejankami. Pojedynek, Gothic sklejanka. Bezimienny chciałby się zmierzyć z Erlikiem. Ten jednak każdego dnia wymyśla kolejną wymówkę. Cierpliwość bezimiennego jest testowana.
Wróć jutro w południe.
Generał Lee, Gothic sklejanka. W przemówieniu generał Lee obiecuje swoim ludziom, że nie zostawi ich na pastwę losu. Szybko jednak obietnice wyborcze są weryfikowane, gdy bezimienny przybywa z wieściami.
Głodnieją, tym chętniej wysłuchają mojej propozycji ugody.
Das weißt du ganz genau.
A teraz coś spoza naszego polskiego podwórka, czyli zwykły dzień w Khorinis od evilSeven. Film pokazuje pewne wydarzenia z miasta dziejące się zanim dotarł tam bezimienny.
Wer wird eingebuchtet?
Na koniec, tradycyjnie, przedstawiamy wam pozostałe filmy. Mamy tutaj m.in. To tyle na dziś. A ty, jeśli chcesz mieć pewność, że twój film pojawi się w kolejnym przeglądzie Machinimy, napisz do nas wiadomość e-mail na adres znajdujący się na naszym kanale, bądź wiadomość prywatną na Facebooku. A tymczasem miłego wieczoru lub też dnia, w zależności o jakiej porze to oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!